Hejka! Z tej strony Kasia Skrzynecka i możecie mnie kojarzyć z kanału Kasia Skrzynecka. Jestem tutaj po raz pierwszy, ale nie ostatni, gdyż będę jedną z prowadzących. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, czy warto uczyć się wakacje, jakie są z tego korzyści i jak to może pozytywnie wpłynąć na naszą edukację i dążenie do sukcesu. Dla niektórych nauka w wakacje może być sprzeczna z samą ideą wakacji, gdyż powinien to być czas spędzony na odpoczynku, na spotykaniu się ze znajomymi, a nie na siedzeniu nad książkami i nauką. Aczkolwiek, gdy sobie dobrze rozplanujecie naukę, to możecie na przykład nadrobić materiał, który w zeszłym roku Wam nie podszedł, albo nie mieliście czasu na ogarnięcie jego, bo nagle były inne rzeczy do roboty. Pewnie też sami z doświadczenia wiecie, że jeżeli przez dwa miesiące nic nie robiliście i potem wracacie do szkoły, są już kartkówki, sprawdziany, odpowiedzi ustne, to jest ciężko przez pierwsze dwa tygodnie wdrożyć się no, do ponownego uczenia się. Podczas wakacji nikt Was nie zmusi do nauki, no bo nie ma nauczycieli, którzy nad Wami stoją i zrób to, zrób to, zrób to, tylko odpowiadacie sami przed sobą. Co więcej, uczycie się we własnym tempie i z tych materiałów, które Wam odpowiadają, które Was interesują, albo możecie też wykupić gotowy kurs i tam będziecie przygotowali się z tej dziedziny, którą lubicie, która Was interesuje, ale będziecie mieli już wszystko podane, żeby tylko tą wiedzę przyswoić i osiągać sukcesy. I teraz przejdziemy do kolejnego punktu, mianowicie opowiem Wam taką mini historyjkę. Gdy byłam w liceum, miałam wielu znajomych, którzy brali udział w olimpiadach. Swoją drogą ja też brałam udział w olimpiadzie przedsiębiorczości. Czasami było tyle rzeczy do roboty w szkole, tyle kartkówek, sprawdzianów, że nie było czasu na przygotowanie się właśnie do tej olimpiady. I jadąc na wakacje do Kołobrzegu, wzięłam ze sobą mikroekonomię Mankiwa, bo uważałam, że jest fajnie napisana, że mnie to interesuje i sobie ją po prostu w czasie wolnym czytałam. No i tak też robili moi znajomi, że po prostu podczas wakacji uczyli się do olimpiad, gdyż no było to coś, co ich interesuje, to był ich taki konik e, i było to po nich widać. No i to jest właśnie przykład, jak dobrze spożytkować ten czas. I naprawdę poświęcenie godziny dziennie to nie jest dużo, a takimi małymi kroczkami można osiągnąć wielki sukces. Trochę więcej o systematyczności w nauce możecie posłuchać tutaj, w wywiadzie z Kingą, zwyciężczynią trzydziestej czwartej Olimpiady Wiedzy Ekonomicznej. Także zapraszam Was tam bardzo serdecznie. Ale żeby było jasne, nauka w wakacje nie musi od razu oznaczać nauki do olimpiad, bo możecie się po prostu przygotowywać do matury, którą macie na przykład w kolejnym roku, albo przygotować się do kolejnego roku szkolnego. Jeżeli chcecie nadrabiać zaległości, to skupcie się właśnie na tym, do czego się nie czujecie dobrze przygotowani. Kolejnym plusem jest to, że jeżeli przygotowujecie się do egzaminu ósmoklasisty albo do pisania matury w następnym roku szkolnym, to taka nauka kroczek po kroczku przez wakacje, nawet najmniejszymi porcjami, odciąży Was w kolejnym roku i będziecie mogli ten czas spożytkować na przykład na odpoczynek, a nie tylko siedzenie przez cały dzień i noc nad książkami, żeby no, wyśrubować ten wynik na maturze czy na egzaminie ósmoklasisty. Jeżeli jednak jeszcze Was nie przekonałam do nauki systematycznie w trakcie wakacji, takimi małymi kroczkami, to i tak polecam słuchanie sobie czasami podcastów z tej dziedziny, która Was interesuje. Może Wam to przynieść wiele korzyści i potem będzie łatwiej Wam się wdrożyć w ponowną naukę w nowym roku szkolnym, bo nauka, nawet nauka z podcastów, to jest zawsze jakaś nauka. Już Wam teraz trochę poopowiadałam o korzyściach płynących z nauki podczas wakacji i może teraz taka mała rada, jak się do tego zabrać. Ciężko mi jest powiedzieć, co Ciebie zmotywuje najbardziej, bo no każdy zna siebie najlepiej, ale na przykład dla mnie dobrą motywacją jest właśnie wypisanie sobie na kartce, co mam do zrobienia, jakie rzeczy mam do ogarnięcia i potem wykreślanie tego, gdy już jest gotowe, bo wtedy czuję taką satysfakcję i właśnie taką chęć do dalszego działania. Są tak naprawdę dwa sposoby do pozyskania materiałów do nauki. Sposób pierwszy, czyli szukanie wszystkiego na własną rękę. Patrzycie, co macie do ogarnięcia, nie wiem, szukacie książek, repetytoriów, materiałów w internecie i sobie po prostu wybieracie sami, co Wam bardziej odpowiada. Drugim sposobem, który moim zdaniem jest bardziej skuteczny i przyniesie więcej korzyści, a zarazem jest też prostszy, to jest kupno kursów, w którym znajdziecie wszystkie materiały, które musicie przyswoić, aby osiągnąć dobry wynik na maturze czy na olimpiadzie. A jeszcze lepiej, jeżeli będziecie mieli od razu mentora, który Was poprowadzi i pomoże, jeżeli czegoś nie będziecie rozumieć, będziecie mieli jakieś wątpliwości do rozwiania. I odsyłam Was tutaj do strony Indeks w Kieszeni, którą macie podaną w opisie, także zerknijcie tam, bo warto. I tam znajdziecie szeroką gamę kursów w zależności od Waszych zapotrzebowań. Na poniższe kursy możecie się zapisać w dowolnym momencie roku, ale wiadomo, że im szybciej, tym lepiej. Szczególnie jeżeli macie na celu przygotowanie się właśnie do olimpiady, aby mieć indeks w kieszeni i nie martwić się wynikami maturalnymi. Gdyż czasami, kiedy podejmiecie decyzję we wrześniu, że o, pora się pouczyć do etapu szkolnego, to nagle się okazuje, że to jest za mało czasu, aby przyswoić taką dawkę wiedzy w tak krótkim czasie, bo no często etapy szkolne są gdzieś już w październiku, w listopadzie. Wielu kursantów, którzy odnieśli już sukces, ale chcą więcej, to przedłużają właśnie kursy w lipcu, w sierpniu, żeby nie wypaść z obiegu i cały czas szkolić się, żeby osiągać jeszcze więcej. Kursy są dostępne w dwóch formach, mianowicie w formie e-learningu, czyli jeżeli nie jesteście z Warszawy, nie macie jak dojeżdżać tam na zajęcia. Jest też druga opcja, czyli dwa spotkania tygodniowo przygotowujące do kursów w małych grupkach, aby ta nauka była jak najskuteczniejsza. A jeżeli Wam nie podpasuje to, co jest w ofercie i chcielibyście jednak coś innego, bardziej zindywidualizowanego, to nie wahajcie się i piszcie na Facebooku, na maila. No i podsumowując już cały filmik, chciałabym jeszcze raz podkreślić, że takimi małymi kroczkami, nawet najmniejszymi właśnie powtórkami w wakacje, nauką w wakacje, Dążycie cały czas do ustawionego przez Was celu. Więc pomimo okresu wakacyjnego możecie ten czas dobrze wykorzystać i uniknąć tego przeskoku po wakacjach. Na dzisiaj to tyle, więc dziękuję Wam ślicznie za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa, pa!